Oficjalnie dożyliśmy czasów, kiedy wybory prezydenckie są bardziej ciekawe i budzą więcej emocji niż filmy M C U. Na początku wiadomość zza kulis, w tle widzicie gameplay Saints Row'a, bo stwierdziłem, że wykorzystam ten film jako taki test, czy może będzie się to lepiej oglądało, wiecie, jak się coś rusza w tle. Uuu, pokolenie TikToka i te sprawy. A teraz zapraszam do materiału. Kapitan Ameryka, Nowy Wspaniały Świat, tudzież Brave New World. Jest to film, który niestety kontynuuje złą passę Marvela, szczególnie w piątej fazie. Mogę szczerze powiedzieć, że ten film jest po prostu nijaki i jest, no, do pominięcia, <laughs> jeśli chodzi o całą piątą fazę Marvela. Ogólnie rzecz ujmując, to według mnie no oczywiście najlepszy film tej fazy to jest, to są Strażnicy Galaktyki, część trzecia. Następnie mam, mi się wydaje, Deadpoola i Wolverina, który jest takim filmem, chyba dałem mu sześć na dziesięć. Na samym końcu oczywiście mamy Kwantomenię, czyli według mnie chyba najgorszy film Marvela, którego po prostu miałem dość. No i jest jeszcze The Marvels, którego w sumie nawet nie obejrzałem, <laughs> więc tutaj dużo o tym filmie mogę powiedzieć. Jeśli zaś chodzi o Kapitana Amerykę, to no tak bliżej mu do jednak do Kwantomenii. Ale jest trochę od niej lepszy, no ale nie jest to dalej, nie wiem, poziom na przykład Deadpoola i Wolverina, no po prostu nie. Ale przechodząc dalej, film opowiada nam oczywiście historię Sama Wilsona, który kontynuuje dziedzictwo poprzedniego Kapitana Ameryki, czyli Steve'a Rogersa, po tym jak on się odmeldował w Avengersach Koniec Gry. Jeśli zaś chodzi o sam film, no to jest on kontynuacją, można powiedzieć, wątków z serialu, czyli Falcon i Zimowy Żołnierz. Dalej mnie bawi jak na początku, bo mówiono, że nie musicie oglądać seriali, żeby rozumieć, co się dzieje w filmach. No, zobaczymy, co, powie- co powiedzą ludzie, jak się pojawi Loki, kuźwa, w Avengersach Doomsday, co nie? Ogólnie szybkie słowa na temat serialu. Falcon i Zimowy Żołnierz był po prostu serialem nudnym, źle zrobionym po prostu według mnie. E, oglądałem go po WandaVision i WandaVision było czymś w sumie fajnym, takim, wiecie, innym, a Falcon i Zimowy Żołnierz był po prostu serialem, który sobie oglądasz do kotleta i idziesz dalej w życiu. Dałem mu chyba cztery na dziesięć. Ale niestety Kapitan Ameryka Nowy Wspaniały Świat podtrzymuje, <laughs> podtrzymuje ten serial, a nawet troszeczkę bardziej upada. Więc mówiąc więcej o fabule, mamy oczywiście naszego nowego Kapitana Amerykę, który wcześniej był Falconem, teraz się stał Kapitanem Ameryką. Cały Fal... Zresztą tak mogę wam streścić całego Falcona i Zimowego Żołnierza, po prostu Sam Wilson, który wcześniej był Falconem, stał się Kapitanem Ameryką, a nowy tamten ziomek, Jaqen jakiś tam, który też się pojawia w tym filmie, stał się Falconem. Tyle. Opis całego serialu sześciodcinkowego.
I z tym zaczynamy ten film, plus mamy jeszcze kolejną ważną postać, mamy Rossa Thunderboltsa. Zresztą Thunderboltsy słyszałem, że to jest jeden z lepszych filmów tej fazy i myślę, że jak wyjdzie na Disney Plusie, to na pewno go obejrzę, bo jakby u mnie się już skończyły fazy, że ja chodzę na filmy Marvela do kina. I, i wolę już poczekać po prostu na ich premierę w, w Disney Plusie, skoro i tak za niego płacę. Ale właśnie mamy Rossa Thunderboltsa, którego możemy kojarzyć z poprzednich części Kapitana Ameryki, plus z Incredible Hulk, tam miał on swoją... Tam miał on swój debiut, zresztą Incredible Hulk trochę bardzo zapomniany film przez Marvela, zresztą cała postać Hulka. No chyba że mecenas She-Hulk, ale tego nawet nie oglądałem, bo jak po prostu na to patrzyłem, to miałem takie dajcie spokój. Ale właśnie Ross był sekretarzem i się pojawił na przykład w poprzednich częściach Kapitana Ameryki. Zimowy Żołnierz oraz Wojna Bohaterów i był tam sekretarzem, teraz stał się prezydentem. I w sumie tyle musicie wiedzieć. <laughs> Film próbuje być znowu thrillerem politycznym. Tym samym, czym były poprzednie dwie części, czyli wiadomo, znaczy zresztą jedynka też była, chociaż to był taki thriller bardziej wojenny. Nie wiem, nie pamiętam, że za bardzo jedynki musiałbym sobie przypomnieć, ale na pewno dwójka, czyli Zimowy Żołnierz oraz trójka Wojna Bohaterów, to są takie dwa, mi się wydaje, jedne z najlepszych filmów Marvela. W sensie większość filmów Marvela ma w sobie taki, taką bardziej cząstkę humoru, wiecie, ba- zabawy ty, tą taką komiksową formą superbohaterów. Tak Kapitan Ameryka zawsze był tym takim thrillerem politycznym, czyli bardziej poważnym filmem i wychodziłem to właśnie w Zimowym Żołnierzu oraz w Wojnie Bohaterów. Są to takie dwie perełki i ten film próbuje do tego dążyć. Ale kompletnie mu to nie wychodzi. Jakbym miał w ogóle opisać fabułę całego filmu, no to zaczyna się ten film rozgardiaszem, czyli tysiąc jakichś tam wątków posklejanych na szybko. Trwa on tak do końca i na ostatnie piętnaście minut scenarzysta przychodzi, dobra, kleimy to kuwa grubymi krechami, ma z tego wyjść sensowny film. I tak bym mógł opisać fabułę tego filmu. Zresztą wracając jeszcze w ogóle do sekretarza, do sekretarza, no do prezydenta Rossa, to w ogóle zmienił się aktor, bo poprzedni niestety już odszedł. Zresztą tutaj jest taki, jedna chyba z niewielu linii, przy których się zaśmiałem, to jak on mówi właśnie, że no bo poprzedni aktor miał wąsa, ten nie ma wąsa i on tam mówi, że no mógł wybrać dzisiaj dwie rzeczy, albo zostać prezydentem, albo mieć wąsa. Wybrał to pierwsze. <laughs> Bardzo fajne. Jeden z takich lepszych mi się wydaje wypowiedzi. I to jest w sumie, jeśli chodzi w ogóle o główny wątek Rossa w tym filmie, to szczerze nawet nie wiem, jakbym się miał określić, bo jakby z jego inicjatywy wychodzi bardzo dużo takich chaotycznych rzeczy, ale i tak się z tym... Nie wiem, jak to się łączy w ogóle. Mówię, te, te wątki są tak... W zasadzie, wiadomo, Ross tam robił tych superbohaterów, w sensie, wiecie, Kapitan Ameryka, te sprawy. Tam jest dużo takich potworków. I mamy naszego głównego antagonistę, którego pamiętam tylko z tego, że ma wielki mózg, bo inaczej nie mogę go nazwać. W sensie nawet nie wiem, jak on się nazywa. I on jest głównym złolem. Chyba jednym z najgorszych z M C U, ale to inna sprawa. No i też nasz kochany prezydent Ross prawie wywołuje trzecią wojnę światową. Bywa.
Zresztą jest tam ten wątek z jakimś właśnie tam, z tą Japonią, z tym, tym jakimś tam kamieniem. Nawet nie wiem, o co tam chodziło, w sensie to nie było wyjaśnione za bardzo, po prostu było rzucone, okej, jest taki kamień, on tam coś robi, jest ważny, my musimy go zdobyć i oczywiście rozkrzyczy takie, jak ktoś ma mieć ten kamień, to jesteśmy to my, Ameryka musi go posiadać. Dlatego, why not, idziemy się o niego bić z Japońcami. Wracając znowu do, do Sama, czyli do naszego kapitana Ameryki, no to jego główny wątek w tym filmie nie istnieje. W sensie widzimy z jego oczu dużo rzeczy, ale nijak się one mają do całości, w sensie wydaje mi się, że najlepiej to określa też właśnie to, jak on rozmawia z Rossem i Ross w pewnym momencie mówi rzecz, która też była poruszana już w Falconie Zimowym Żołnierzu i to po prostu jest przeniesiona na zasadzie, że, że ty nie jesteś Steve'em Rogersem. Na co on mówi, ja wiem. I tak można podsumować jego bycie w tym filmie, jakby nic ono nie wnosi, no po prostu dajcie spokój. Zresztą, żeby tak jeszcze podkreślić, jak bardzo ten scenariusz jest dziwny, to mamy na przykład takiego jednego typa, z którym właśnie Kapitan Ameryka się naparza, tak w pierwszej połowie filmu, a nagle w drugiej połowie filmu okazuje się, że ten ziomek jest spoko i z nim w ogóle rozmawia i mają sztamę. Jakby, why? Nie, może ja coś przegapiłem, ale wiecie, tak to dla mnie wyglądało. No ale coś, jak powiedziałem, scenariusz po prostu leży i kwiczy dalej. Zdjęcia leżą i kwiczą. Jest to thriller polityczny, czyli co jest tutaj ważne? Zdjęcia, wiecie, wprowadzenie trochę takiej narracji. I oni próbują to zrobić, bo wydaje mi się, że przynajmniej każda taka scena jakaś ważniejsza ma na sobie taki po prostu brudny feel, takie wiecie, co tu się wydarzy, ten tego zdradzi i tak dalej. W scenach jakichś takich, wiecie, rozmów, jakichś takich pokazów, takich większych, większych kadrów, to jakoś działa. Ale później przychodzą sceny walki. I sceny walki wyglądają, jakby nakręcił je ktoś, tak powiedzmy, na stażu. W sensie jest to po prostu chaos, pocinane, ci aktorzy tam się biją, w ogóle jakby... Jest to, nie wiem, czy bardziej wina kamerzysty i tego, kto projektował te, te ujęcia, czy wina po prostu typka, co to montował, na zasadzie miał już takie, dobra, kuźwa, film musi wyjść za dwadzieścia, nie wiem, za dwadzieścia dni to już trzeba to po prostu ucinać wszystko, tam w zasadzie. Tak wyglądają te sceny, po prostu były ucięte tak niedbale po prostu. Po prostu zbyt chaotyczne. I, i nie, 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 nie wyglądają dobrze. Zresztą a propos też zdjęcia nie potrafią jakby wzbudzać w nas y, pewnych emocji, które wydaje mi się powinny być obecne w scenach. Tutaj najbardziej chyba za przykład podam scenę, jak y, jest ten zamach na początku filmu na właśnie na Rossa. Y, tam, że on ma tam swoją prezentację i do niego nagle tamten ziomek zaczyna strzelać. Jakby ja miałem, ja dopiero po, po sekundzie miałem takie, oh wait, wait, tutaj, tutaj się dzieje coś. <laughs> Jakby kompletnie takie z dupy nagle, że on zaczyna do niego strzelać. Ja po prostu po chwili miałem takie, aha, dobra, jakaś akcja, spoko.
Jakby to bardziej tak narracyjnie źle, źle zaprezentowane, no ale też ujęciowo też, no bo mogli to jakoś bardziej zainicjować, wiecie o co chodzi. No ale dobrze, więc scenariusz leży, zdjęcia leżą. No to teraz pomęczymy C G I, bo C G I no nie jest ostatnio dobre dla Marvela, w sensie o, o, od kiedy zaczęli robić te filmy tak bardziej na masówki, to po prostu ci biedni ludzie po prostu tam siedzą katowani po kilkadziesiąt godzin i po prostu te C G I klepią jak mogą, ale i tak im to nie wychodzi, bo wiadomo ile, że do tego potrzeba po prostu czasu. Tutaj w tym filmie te C G I, powiem tak, gdy oglądasz sobie to niedzielę, w niedzielę do obiadku, to nawet może nie zauważysz, że to C G I jest jakieś odklejone, ale jest. Ale jak siedzisz po prostu i, i ty patrzysz na to, to masz takie, ja pierdzielę, co tu się dzieje. W sensie, dobra, nie jest to poziom Kwantomanii, gdzie tam po prostu jakby było widać, że dobra, to jest green screen. Tutaj też czasami to widać, ale twórcy sami sobie strzelili w stopę, yy, robiąc scenę chyba tam piętnasto czy dwudziestominutową, może przesada, może nawet dziesięcio. Jest taka sekwencja po prostu walki na morzu, gdzie mamy, wiadomo, statki, mamy jak nasz kapitan oraz Falcon sobie latają i mamy też samoloty. I po prostu jest tam jeszcze jakaś e, dziwna wyspa. Sztuczność tego jest tak wyczuwalna, że aż mnie oczy bolały. Po prostu jak już macie robić sceny, które wiecie, że będą wymagały C G I, to po prostu je ograniczajcie, Marvel, bo nie wyklepiecie dobrego C G I przez rok, czy tam pół nawet. Czasami mi się wydaje, że oni to klepią po prostu. No jeszcze się w sumie mogę tak trochę odwołać do aktorstwa, jakby ja nigdy nie jestem dobrym w rozpoznawaniu yy, gry aktorskiej. Jakby, no dobra, jeśli ktoś gra jak deska, to to widać. Tutaj no, aktorstwo też nie jest na jakimś wysokim poziomie. Przynajmniej tak mi się wydaje. W niektórych scenach mogłoby to być lepsze, szczególnie jak mamy tą dowódcę jakby, wiadomo, obrońców prezydenta, tą, która się okazuje, że jest w ogóle czarną wdową, byłą czarną wdową, to w niektórych scenach ona wygląda tak sztucznie, w sensie wiem, że pewnie miała być tak grana na taką, wiecie, tajemniczą, ale ostrą, tak jakby ona wygląda tak sztucznie po prostu, nie, nie, nie pasuje mi ona do tej roli kompletnie, może to może, może tylko moje zdanie. I, a, jeszcze co chciałem wyśmiać, tak a propos scenopisarstwa, yy, mam Bucky'ego. Tak, Bucky się pojawia w tym filmie, czyli nasz zimowy żołnierz. On się pojawia w tym filmie na całe, nie wiem, trzy minuty, żeby po prostu przyjść, powiedzieć parę słów i następnie powiedzieć, no to ja tam mam samolot, to ja, to ja zamykam, no siema pa. Jakby po co on tu był? Tak, wiecie, nie dość, że z narracyjnego punktu widzenia, to jeszcze mam taki, kurde, ile on musi mu zapłacić za udział w tych trzech minutach, jakby po co on to było? <laughs> Więc jakkolwiek bym miał określić Kapitana Amerykę Brave New World, to bym powiedział, że jest to film, który na pewno no, bardzo obrywa przez swoich poprzedników. Mówię, Zimowy Żołnierz, Wojna Bohaterów.
Są to po prostu hity Marvela. Ten widać, że próbuje być tymi hitami, próbuje się wpiąć, ale nie ma po prostu żadnych podstaw, żeby być nazywany tym hitem i poprzez sceny akcji, i poprzez zdjęcia, poprzez reżyserię. Tym bardziej scenariusz, ten film po prostu, ten film po prostu leży. Więc myślę, że kończąc już finalnie znęcanie się, Kapitan Ameryka, Nowy Wspaniały Świat dostanie ode mnie trzy na dziesięć. Jakby mówię, jest to film, który sobie obejrzycie do kotleta i później o nim zapomnicie. Nic wam to nie wniesie, zmarnuje to wasz czas. I chyba, nie wiem, szczerze mogę wam... A, jeszcze w ogóle nie omówiłem w kwestii pojawienia się tutaj Hulka, bo tak, prezydent, czyli ten Ross zamienia się w tego czerwonego Hulka, co było w ogóle jakby ogłaszane na wszystkich posterach, posterach, plakatach. Jakby nie kryli się z tym, że ten Hulk się pojawi i w sumie dla mnie też to nie było zakończenie. Zresztą pojawia się chyba tylko na ostatnie dziesięć minut i miałem po prostu takie już wyjebane w to, na zasadzie, że okej, dobra, pojawił się i tak się przemieni znowu w prezydenta. No, no nie, no po prostu scenariusz tu jeszcze bardziej leży. A więc finalnie trzy na dziesięć. I tyle, no. Nic więcej dodać, nic więcej ująć. Więc jeśli chodzi o Marvela, to myślę, że na pewno nagram coś, jak w końcu obejrzę The Marvels, chociaż coś czuję, że to też nie będzie nic dobrego. Jak wyjdzie Thunderbolts i Fantastyczna Czwórka na Disney Plusie, to na pewno też coś nagram, bo przynajmniej te dwa filmy wydaje mi się, że będą dobre. Mówię, nie oglądałem jeszcze, ale wiecie. Tego, co tak czuję wewnętrznie, to wydaje mi się, że mogą być dobre, ale jeszcze nie wiem. Zobaczymy, pożyjemy. I może wypadałoby nagrać jakiś ranking filmów Marvela, co wy na to. Na razie wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tej opinii. Piszcie swoją oczywiście w komentarzach, chętnie ją poznam. Może wam się ten film podobał, może go obronicie, raczej nie w moich oczach, ale może tak ogólnie komuś e, ten film obronicie. Oczywiście wiadomo, łapka w górę, subskrypcje i tak dalej, e, jeśli chcecie mnie docenić oczywiście. I zapraszam was na mój drugi kanał, Sekolek Games, gdzie już e, chyba w tym tygodniu zacznie się pojawiać gameplay z nowej gry. I chyba tyle. Tak więc trzymajcie się, no i cześć.